Na taką opiekę i pomoc w problemach mogą liczyć uczniowie chwiramskiej podstawówki. W rozwiązywaniu trudnych sytuacji w szkole, jak i w domu pomóc może zarówno pedagog i psycholog. Aby pomoc była skuteczna, bardzo ważne jest zdobycie zaufania dziecka. Uczeń musi być świadomy, że może bez skrępowania udać się po taką pomoc.
Uświadamiamy, że te problemy są na co dzień i że każdy te trudności jakieś przeżywa, przechodzi, więc że też jesteśmy po to tutaj w szkole, żeby pomóc, żeby wzmacniać, wspierać i to nie jest żaden wstyd.
Dla mnie jest ważne odczarowywanie mitu chodzenia do psychologu z powodu kary, z powodu bycia niegrzecznym czy czegokolwiek. No nie, tu ma się przychodzić po wsparcie, po rozmowę, po ciepło.
A jeśli już dziecko zdecyduje się na taki krok i poprosi o pomoc specjalisty, to najczęściej jest to spowodowane tym, że nie potrafi poradzić sobie ze stresem. Ma zaburzenia emocjonalne, ale również brakuje mu motywacji do działania oraz nie potrafi porozumieć się z rówieśnikami.
Zła wymiana słów, zdań między sobą, więc też złe odczytywanie intencji drugiej osoby. I często właśnie taki pedagog szkolny potrzebny jest po to, aby przeprowadzić tą mediację między uczniami i wyjaśnić dany problem, który zaszedł.
Gdy rodzice wyrażą zgodę na spotkanie dziecka z psychologiem, taka wizyta zawsze jest indywidualna, często poprzedzona rozmową specjalisty z rodzicami.
Bo potrzeba po prostu pełnego obrazu danej sytuacji, jak dziecko też funkcjonuje na przykład w domu, poza tym jak funkcjonuje w szkole. Dziecko tu się spotyka, badamy sprawę, badamy problem. Przede wszystkim najpierw budujemy relacje, żeby dziecko czuło, że może wrócić i miało w głowie tę przestrzeń tutaj.
Ale to nie oznacza, że tylko dzieci muszą zrobić ten pierwszy krok, jeśli chodzi o zasygnalizowanie problemu. Również rodzice mogą zgłosić się z prośbą o poradę w kryzysowej sytuacji.
Nie ma rozmowy o sytuacji dziecka bez rozmowy o sytuacji często rodzinnej i relacji pomiędzy dzieckiem i rodzicem. Też co dla mnie jest osobiście ważne, kiedy przychodzi do mnie rodzic, to żeby mu jakieś wsparcie i oparcie też dać.
W chwiramskiej podstawówce położono nacisk przede wszystkim na zbudowanie dobrej relacji między dziećmi a specjalistami. Uczniowie wiedzą, że w każdej chwili mogą podejść i porozmawiać z pedagogiem lub psychologiem.
Profilaktyka uniwersalna zdecydowanie przynosi lepsze efekty, także staramy się edukować dzieci w tej kwestii, niż potem zapobiegać skutkom.
Co bardzo istotne, uczniowie i rodzice mogą w każdej chwili liczyć na pomoc specjalistów, szczególnie gdy wsparcie potrzebne jest natychmiast, gdy wydarzyło się coś bardzo złego w otoczeniu dziecka. Do dyspozycji są zawsze pedagog, psycholog oraz pedagog specjalny.